Dobra, Ania, bo mieliśmy mówić o budowaniu marki osobistej, co niektórym się zapewne wydaje, że a dobra, to ja jednak dzisiaj zacznę sobie budować markę osobistą, żebym jutro już ją miał. Jak to jest z tą marką osobistą, bo wiele lat pracujesz już w branży biznesowej, znaczy jako przedsiębiorca, robisz eventy, robisz wiele różnych innych działań, właśnie Rozwijalnia Kobiet. Otrzymywałaś również wiele nagród z tego tytułu, że robisz ciekawe rzeczy i ludzie cię doceniają. Czy markę można wybudować osobistą w krótkim czasie, czy trzeba na to jednak poświęcić dużo więcej energii, dużo więcej czasu, czy można to liczyć, nie wiem, w miesiącach, w latach? Jak ty uważasz, jaka jest twoja odpowiedź na moje pytanie?
Wiesz co, no nie oszukujmy się, na pewno nie ma co się oszukiwać ani osób, które nas oglądają dzisiaj. Budowanie marki osobistej to jest praca na długie, długie, długie miesiące, jeśli nie na lata. Ja prowadzę swoją firmę od 4 lat, ale tak naprawdę budowanie swojej marki zaczęłam kilka lat wcześniej, poprzez rozwój, poprzez udział w projektach społecznych, w organizacjach charytatywnych, poprzez to, że bywałam na różnego rodzaju wydarzeniach, szkoleniach, warsztatach, dawałam wartość, pomagałam innym. Także ja zaczęłam swoją markę budować do ponad 5 lat temu, zdecydowanie więcej niż 5 lat to trwa i teraz mogę powiedzieć, że są efekty tej pracy, którą włożyłam w budowanie marki osobistej na przestrzeni kilku ostatnich lat. Teraz mogę powiedzieć, że faktycznie jest ten moment, gdzie ludzie się odzywają sami, jeśli ty daję jakąś wartość, prowadzę live'y, robię jeszcze inne ciekawe rzeczy, to teraz w tym momencie od jakiegoś czasu ludzie zaczynają pisać sami: cześć Ania, gratuluję Tobie fantastycznego live'u, robisz bardzo fajne rzeczy, dzięki za motywację, za inspirację i tak dalej, i tak dalej. Czy jeśli szukam partnerów do współpracy, to teraz jest taki etap, kiedy nie ma problemu, żeby kogoś zachęcić, żeby współpracować ze mną, czy też już jest szkoleniach, warsztatach, polecają moje produkty, usługi, projekty, które realizuję.
Szerokie grono takich osób, które polecają.
Chociażby na przykład ostatnio moim gościem Anka do śniadanka był Fryderyk Karzełek i gdybym robiła to, co robię byle jak, tak, zanim taki gość przyjdzie do Ciebie na live, to on sprawdzi dokładnie twoje media społecznościowe, jeszcze spyta kilku znajomych, czy warto z tą osobą w ogóle rozmawiać. Także dla mnie to jest dowód na to, że ta marka osobista jest dobrze zbudowana i teraz po kilku latach dopiero są tego efekty. Także jeśli ktoś myśli, że zrobi to w miesiąc, dwa, w 3 miesiące, nawet przy pomocy agencji jakiejś marketingowej czy agencji PR-owej, to od razu powiem, że na pewno nie ma się co oszukiwać.
To po prostu musi potrwać. Musisz dawać wartość, musisz dotrzymywać słowa, musisz wspierać innych, musisz pomagać i znowu i musisz dawać wartość i dawać wartość i dawać wartość i wtedy ludzie traktują cię po jakimś czasie jako porządną markę osobistą.